Gotowe jest serce moje, Boże, będę śpiewał i grał. Zbudź się, chwało moja, zbudź się, harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Wysławiać Cię będę, mój Panie, wśród ludów i będę grał Tobie wśród narodów. Bo wielka jest ponad niebiosa Twa łaska i aż do obłoków sięga wierność Twa. Wznieś się nad niebiosa, Panie Boże, Twa chwała niech będzie ponad ziemią. Gotowe jest serce moje, Boże, będę śpiewał i grał. Zbudź się, chwało moja, zbudź się, harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Wysławiać Cię będę, mój Panie, wśród ludów i będę grał Tobie wśród narodów. Bo wielka jest ponad niebiosa Twa łaska i aż do obłoków sięga wierność Twa. Wznieś się nad niebiosa, Panie Boże, Twa chwała niech będzie ponad ziemią.